O Jezu. Cześć kochani. Jezu, jestem tak spalona, że masakra. Już wczoraj nie miałam po prostu ochoty dalej nagrywać, bo wszystko, wszystko nas bolało. Ale chciałam Wam powiedzieć, że wczoraj po prostu nie mieliśmy już siły nic e, zrobić, nagrać. Jak wróciliśmy e, z tej wyspy, to po prostu e, dobiegały z naszego pokoju niezłe jęki. <laughs> Tak żeśmy się zjarali, zresztą pewnie widzicie. Dzisiaj już jest nieco lepiej, ale uważam, że to było poparzenie pierwszego stopnia. Nie, nie, nie byliśmy wcale głupi i się nie nasmarowaliśmy, wręcz przeciwnie, smarowaliśmy się ogrom, multum razy. No ale krem, który kupiliśmy, to w zasadzie zadziałał jak przyspieszacz opalania i po prostu, no niestety, zjarało nas na raczki. Wycieczkę dodatkowo zapłaciliśmy około <laughs> dwustu osiemdziesięciu dolarów za dwie osoby oczywiście. Musicie mieć ze sobą jeszcze, musicie doliczyć dodatkowe koszta jakby, no chyba że nie chcecie korzystać z dodatkowych atrakcji, tylko siedzieć w hotelu, w resorcie i pić drinki. Ale uważam, że to na, na dłuższą metę no po prostu się nudzi. No nie jesteśmy w stanie przez dziesięć dni pić dzień w dzień drinki i wiecznie to samo. No, no nie, no trochę trzeba sobie uatrakcyjniać te wakacje. Obczajcie to w ogóle. <laughs> Ten krem, nie? To jest taki shit. Nie kupujcie tego. Tylko albo bierzcie ze sobą więcej, lepiej wziąć więcej, nie tak jak my, dwa kremy na krzyż. Tu się zdecydowanie więcej ich używa.
No, after sun to już jest końcówka, to, to jest już styl po prostu ratowania się ży- życia. <laughs> Obcinaczką do paznokci obcięłam tutaj te, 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 <laughs> żeby się dostać do resztek i powiem Wam, że jeszcze dużo tego kremu było. No jeszcze na jedno smarowanie delikatne mi wystarczy i tyle. No, dobra. Dobra, mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. Ech, to idziemy na tego sneka. Pa. Na kolacyjkę takie cudeńko, tu jest jakaś zupka, nie wiem co to jest. Robal jak zwykle wziął kawałek pizzy pewnie. Gdzieś tam ma miszmasz jak zwykle na naszych talerzach. Tak wyglądają desery, w ogóle są, yy, pięknie wyglądają, w miarę smakują. No, także jemy deserka. Jest godzina szósta trzydzieści, my sobie idziemy teraz na śniadanie i jedziemy dzisiaj na wycieczkę do tego Monkeylandu i pojeździć tymi ich kładami, więc jestem ciekawa. Zobaczymy, jak nam się uda ta wycieczka, czy się uda, czy się nie uda. Nasza spalenizna już lepiej wygląda, ale mam tak mi puchną nogi tutaj, jest takie ciśnienie, że ledwo włożyłam adidasy, także Pan mi w kadr wszedł. Był bardzo ciekawy, co ja robię. No. No idziemy na śniadanko, szybko jakąś kawkę wypić i, yy, i bus będzie na nas pewnie czekał już. No, także zabieram Was dzisiaj ze sobą. Jego czapencja. No, tak wygląda hotel szósta trzydzieści. Dzisiaj mamy trochę zachmurzenie, ale to dobrze w sumie, żeby nie, nie waliło tak słońcem. Idziemy do e, miejsca, gdzie jemy śniadanka. W sumie wszystkie posiłki. O Jezu, bo nie zdążę swojej kanapeczki zjeść. Dlatego tak pier- popierdziela. Patrzcie, jaki busik. Śmieszne busiki są. Jedziemy tym zarąbistym busem. <laughs> Jak na safari dosłownie. Także tak wygląda busik w środku. Spoko, ja się w panterkę ekstra ubrałam, żeby nie było. No, także <laughs> mój mąż już się smaruje, bo się boi kolejny raz spalić. No, ale już nie jest tak źle, już w miarę wyglądamy. Zielono tutaj mamy. Tam mamy nasz hotel, wejście.
Nie, tam jest.
A nie, tam jest ten meeting point, tam mamy wejście. A, tam. Ślepota.
Masz mikrofon?
Tak, włączony. Powiem wam, że trochę trzęsie dupę. <laughs> Pasy żeśmy zapięli. Kury są. O, teraz mogę wam pokazać taki minimalny syfik, jaki mają tutaj. Także no nie wygląda to zadbanie. Śmieci na ulicy. No, no ale to jest prawda, więc nie ma czego się tutaj spodziewać. Hotele są zadbane, ale jeśli chodzi o ulicę, to szczerze mówiąc, to nawet turyści tędy nie chodzą i...
Ja w ogóle jakie piękne widoki.
A i drugi skoczył. Hej.
Żeby mnie tylko nie wystraszyły małpki. Mają skakać po nas. Powiedzieli, że my zapłaciliśmy za to, żeby skakały po nas.
Gdzie one są? Ja nie widzę ich.
Tam jest. Tu zobacz. Skocz, skocz.
Keep going. Against the railing, everybody against the railing.
Hello! Oh man.
On the railing, everybody, please follow the instructions, please.
I try.
That side, that side, that side, on the rail.
Nagrałaś?
No.
Everybody against the railing, on the rail, please. Follow the instructions, watch your feet.
Patrz, patrz.
A one są leciutkie.
On the rail, please. Somebody against the railing. This way. That
Tak, z góry skoczy, to trochę strach.
So now get ready with your phone in your hand.
Enough?
Phone and camera in your hand. The guy gonna be passing to you the way you can take pictures, okay?
Mhm.
So be ready.
Dobra, masz kamerę, ty
Tak, no.
<laughs> Tak mu dała.
Ej, one brokułkę jedzą.
No jedzą brokuł.
Pero como es, ah, pues.
W ogóle jaka tu roślinność fajna.
So get ready.
Family, give the dishes the rest of the tours because we're gonna give you more food.
Tak muszę.
For the plate, two hands, two hands, please.
Ej, w sumie ja mam, no.
Look at mommy, look at mommy, look at mommy.
Look at mama, look at mama.
Ej, ja też chcę.
Idź tam do, idź do mojej dziewczyny.
Zamień się miską.
No, zamień się miską. Masz?
Mam.
Walk all the way down. We don't finish yet. Keep following the guy, please.
Patrz, patrz, patrz.
Bring the plates with you. Don't leave the plates stranded. Keep walking. Keep going. Keep walking. Keep going. Hold the plates in your hand.
No czekaj, niech skoczy na ciebie.
Keep going. Bring the plate with you.
Hey, baby. Bardzo dobrze, bardzo dobrze zrobiłaś to. Ej.
Keep walking.
Buziaczka nie będę dawać. <laughs>
No nie, nie. Dobra, chodź.
Jeszcze coś tam mam. I tym, to są małe żarłoki. <laughs>
Empiecen de una vez. Ándale, empiecen de una vez.
O, ale piękne widoki.